Może to nie był rzeczywiście pierwszy melanż, ale pierwsza duża impreza, a nie spotkanie w jednej ekipie. Wszystko zaczęło się od tego, że przyszedłem do liceum i w sumie to nikogo tam nie znałem. Szybko skumałem się z jedną laską, nazwijmy ją Natalka, bo łączyło nas jedno – szlugi. W tamtym czasie sporo paliłem i pamiętam, że pytanie o fajkę było startem <laughs> wielu znajomości. Chyba codziennie ratowaliśmy się, gdy ktoś nie miał palenia. Natalka okazała się być giga imprezową osobą, co w tamtym czasie było dla mnie imponujące, bo wiecie, większość moich znajomych raczej spotykało się wtedy na Netflixa czy granie na kompie. Po jakichś dwóch miesiącach zaprosiła mnie na imprezę, która miała robić jej koleżanka. W sumie dalej nie wiem, czy w ogóle ją o to spytała. Ja tamtego dnia byłem akurat z moim ziomalem Kaczką na mieście, więc pytałem, czy mogę wbić z nim. Zgodziła się i oboje obdzwoniliśmy naszych rodziców. Plan był prosty. Ja swoim powiedziałem, że śpię u Kaczki, a on swoim, że u mnie. Pojechaliśmy na imprezę. Pamiętam, że już z ulicy dobre pięćdziesiąt metrów od domu słychać było basy. W głowie pamiętam, jakbym zbliżał się do jakiegoś Projektu X, ale w sumie to na to liczyliśmy. W domu było chyba z czterdzieści.